No, witam wszystkich. Dzisiaj pokażę, co się zmieniło w grze. Oczywiście nie wstawiam teraz filmików, bo głównie właśnie prowadzimy zmiany graficzne. Dodajemy, jak widzicie, interfejs i takie tam rzeczy, dlatego mniej programuję i dlatego nie wstawiam filmów. Raczej teraz chłopaki pracują nad grafiką. Sobie powiększę. Co mamy już gotowe? Jak widzicie, dookoła mamy już gotowe przełączniki typu stodoła, sklep, ustawienia, bonusy. Tu będzie pewnie jakieś okno zadań, tak myślę. Z programistycznych rzeczy to doszło kilka poprawek, zostały poprawione ścinanie drzew, bo tam był problem. Teraz już nie można otwierać kilku okienek, jak jest otwarte jedno, może być otwarte tylko jedno. Do tego pole, jak widzicie, zostało znacznie zmniejszone. Teraz nie jest już takie wielkie, jak było. Poza tym tutaj wszystko działa tak, jak powinno. A, teraz stodoła nie działa, bo mamy wyłączoną. Panel stodoła też się zmienił, jak zobaczycie. Mamy nowe obrazki właśnie marchewki, kukurydzy, pomidorów i innych rzeczy. Widzicie, interfejs całej stodoły się zmienił. Nad tym są teraz prace robione, jest skalowalny na Androida i takie tam. No, poza tym, co tu jeszcze z ważniejszych zmian? No nic takiego nie ma. Co by było więcej do pokazania na razie. W każdym bądź razie prace trwają. Mam nadzieję, że szybciej się skończy. Mamy nowych modeli, bardzo dużo porobionych. Jak zobaczycie. Nowe budowle. Droga, stodoła. Gdzieś jeszcze były. O, mamy jakieś zagrody. Teraz głównie właśnie nad tym pracujemy. Przejdźmy na scenę. Zobaczmy, co tam mamy ciekawego.
No, szybciej ruszaj się. Tu mamy model drogi. Tu mamy jakieś zagrody porobione. Jak widzicie, różne modele. Mamy zwierzaczki porobione. Dziulka kawał dobrej roboty zrobiła. Mamy warzyw od groma nowych. Jak widzicie, każdy ma już jakąś swoją grafikę. O, to są na przykład koniczyna, ale wiele, wiele, wiele innych modeli. Kawa, jakieś tam inne modele. Jak widzicie, prace trwają. Są nowe budynki, krówka, wiele, wiele innych modeli, które są robione do gry. Nowy interfejs. Jak widzicie, prace trwają. Głównie teraz graficznie, bo tam programistycznie raczej jest większość zrobione z tych takich podstawowych rzeczy. Teraz jeszcze tylko dorobienie sklepu, systemu nagród i inne rzeczy, co będziemy robić później. Ale właśnie pracujemy nad modelami, dlatego filmy nie są tak nagrywane. Ale jak widzicie, prace coraz fajniejsze są. Dzięki, do zobaczenia.